Dobry wieczór Państwu, Bartosz Awianowicz. Witam jak zawsze bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Nummi Loquuntur. Monety mówią. Witam jak zawsze szczególnie ciepło moich patronów, do których dołączył ostatnio Iwo Ulański. I chciałbym dzisiaj zaprezentować Państwu kolejny odcinek z cyklu poświęconego pocztowi cesarzy rzymskich. Czas tym razem na Gajusza Messiusza Quintusa Decjusza, który po wstąpieniu na tron przybrał także imię Trajana. Zatem o tego właśnie cesarza, o którego monetach powiem za chwilę, natomiast na razie trochę faktów z jego życia. Jak Państwo widzą już tutaj w znanej książce Patarola, urodził się, no tutaj mamy w Panonii, obecnie um, uznajemy ten obszar za Iliricum jednak, w Buballi, czy właściwie Budalli. To jest obecna e, miejscowość Martinici e, w Serbii i ma to niebagatelne znaczenie, ponieważ rodzinna Iliria, ale też Panonia odgrywała istotną rolę. Tutaj mamy Panonię, tak, tu Ilirię, Iliricum, odgrywały istotną rolę w propagandzie stosowanej na monetach Decjusza. A zatem został cesarzem we wrześniu bądź październiku dwieście czterdziestego dziewiątego roku i do historii przeszedł przede wszystkim jako ten, który wprowadził, chcąc scalić cesarstwo, edykt zobowiązujący wszystkich mieszkańców imperium do publicznego dokonania aktów ofiarnych ku czci oficjalnych rzymskich bogów państwowych. W tradycji chrześcijańskiej oznaczało to pierwsze ogólnorzymskie prześladowania, natomiast cel był zgoła inny. Chodziło o konsolidację cesarstwa i ofiarami niedopełnienia owego aktu padali nie tylko chrześcijanie, ale także filozofowie materialistyczni, epikurejczycy chociażby, którzy nie uznawali kultu państwowego, oczywiście agnostycy, którzy w czasach antycznych są rzadkością, ale jednak, jednak byli. A tutaj procedura wyglądała następująco. Możemy ją zrekonstruować na podstawie papirusów, głównie z Fajum. Zachowało się około czterdziestu tak zwanych libelli, czyli książeczek, poświadczeń właśnie dokonania ofiary. No i chociażby jedną z nich w przekładzie Pauliny Lampkowskiej właśnie przeczytam. To jest dokument z czerwca bądź lipca dwieście pięćdziesiątego roku. Do komisji poświadczającej składanie ofiar od Aurelii Harris ze, ze wsi Teadelfeja. Żyjąc bogobojnie i paląc ofiary dla bogów, spełniałam obowiązek tak zawsze, jak i teraz. Spełniam libację i dokonałam ofiary całopalnej w waszej obecności i wśród stojących na przedzie, a także skosztowałam mięsa ofiarnego, o czym wszystkim zaświadczam pisemnie przed wami. Obyście zawsze byli szczęśliwi. I tu mamy pierwszy podpis, należący właśnie do owej składającej ofiarę. W roku pierwszym panowania imperatora Cezara, Gajusza, Mesjusza, Kwintusa, Trajana, Decjusza, Piusa, Feliksa, Augustusa, no, czy też em, pobożnego, szczęsnego Augusta, em, dnia dwudziestego drugiego miesiąca e, Pajni, czyli to jest szesnastego czerwca, a zatem przed sierpniem, a zatem w rachubie egipskiej, że, że Decjusz wstępuje na tron gdzieś we wrześniu albo w październiku, to wciąż liczy mu się to, rzecz jasna roku dwieście czterdziestego dziewiątego, to wciąż liczy mu się to jako pierwszy rok. I tutaj mamy drugi podpis. My, Aureliusz Serenos i Hermas, widzieliśmy, że ona składała ofiarę. I trzeci podpis. Ja, Hermas, poświadczyłem na piśmie. Skoro zacząłem od dokumentu z Egiptu, to może pokażę także monetę Decjusza właśnie z Egiptu, z mennicy w Aleksandrii. A to jest oczywiście tetradrachma. Jak widzimy, wówczas tetradrachmy są już de facto niemal miedziane. Jeśli jest domieszka srebra, to, srebra, to bardzo niewielka. I widzimy tutaj także monetę z pierwszego roku w Roman Provincial Coinage w tomie dziewiątym, jest to numer dwa tysiące dwieście trzydzieści jeden. Na rewersie widzimy Aleksandrię. I bardzo ładny portret Decjusza.
Odłóżmy monetę i zanim przejdę do kolejnych, to jeszcze kilka informacji o tym, co się za Decjusza działo. Otóż w tymże roku dwieście pięćdziesiątym znów nasilają się walki nad Dunajem. Nacierają tutaj eh, konkretnie na Dację, eh, nacierają Karpowie, natomiast Goci wdzierają się, tutaj Goci z terenów obecnej Ukrainy, aż do prowincji Mezji i król e, gocki e, Kniwa, a, czy też wódz gocki e, Kniwa, co prawda przegrywa bitwę pod Nikopolis z Decjuszem, którą, w której to bitwie Decjusz dowodzi osobiście, ale później szala zwycięstwa przechyla się na rzecz a jednak barbarzyńców. A zatem Decjusz stara się wyprzeć tym razem Karpów. Jednak ponosi klęskę pod Beroe, wskutek czego pada Filipopolis. Filipopolis, obecne Płowdiw, duże miasto, jest oblegane już wcześniej przez Gotów i dowodzi owym oblężeniem Juliusz Pryskus, który najpierw został obwołany przez swoich żołnierzy cesarzem, ale to nie pomogło. Miasto pada, Goci plądrują je, zabierają ludzi w niewolę i dochodzi w czerwcu roku dwieście pięćdziesiątego pierwszego do kontrataku cesarza Decjusza. Dochodzi do bitwy pod Abrittus. Tutaj Abrittus niestety na mapie nie ma, to by było gdzieś tutaj. I to jest obecny Rozgrad w północnej Bułgarii. I w owej bitwie zginie nie tylko cesarz, ale także jego starszy syn Herenniusz Etruscus. Natomiast jest to niezmiernie istotne, ponieważ po raz pierwszy w historii Rzymu ginie cesarz w bitwie z barbarzyńcami, z wrogiem zewnętrznym. I co też istotne, Goci zdobywają skarbiec cesarski z wypłatami dla legionistów. Co prawda wojsko obwołuje cesarzem legata Mezji Dolnej Treboniana Gallusa, który stara się zaradzić sytuacji, ale generalnie bezskutecznie musi zapłacić dużą kontrybucję. Zresztą o Trebonianie będę opowiadał w kolejnym odcinku. A zatem Decjusza należy pamiętać z dwóch względów. Po pierwsze, ów edykt nakazujący oddanie czci tradycyjnym bóstwom rzymskim, czy właściwie bóstwom państwowym. A druga rzecz to właśnie klęska pod Abrittus, która będzie miała olbrzymie konsekwencje nie tylko dla imperium, bo Goci wejdą dalej w głąb państwa, ale również dla terenów obecnie Ukrainy i południowo-wschodniej Polski, ale także na przykład Pomorza, ponieważ wpłynie to na monety z tego obszaru. Otóż trafi na teren Barbaricum wielka masa pieniądza, który, jak się przekonamy jeszcze w tym odcinku, jest dość łatwy do rozpoznania, ponieważ owe monety rzymskie zdobyte pod Abrittus będą noszone, pojawią się perforacje, a później będą naśladowane. A zatem panowanie Decjusza wiąże się także z zjawiskiem no właśnie naśladowczych monet z obszaru Barbaricum. Tutaj pokazuję Państwu niepublikowaną niestety, a wartościową rozprawę doktorską Tomasza Więcka, Złote naśladownictwa monet rzymskich z kręgu gockiego, gdzie także jest mowa właśnie o znaczeniu owego tak zwanego horyzontu Abrittus. Ale przejdźmy do mennictwa. Panowanie Decjusza jest krótkie, bo od właśnie września lub października dwieście czterdziestego dziewiątego do wczesnego czerwca, początku czerwca dwieście pięćdziesiątego pierwszego roku. Częściowo mamy tutaj typy znane z mennictwa wcześniejszego, więc chociażby jeśli spojrzymy na monety imperialne, to mamy tutaj chociażby typ w Roman Imperial Coin dziesięć B z abundancją, czyli obfitością, wielką obfitością.
To, to nie są czasy wielkiej obfitości, ale oczywiście propaganda to głosi. Widzimy tutaj dominujący, dłuższy wariant legendy. Imperator, Gaius, Messius, Quintus, Trajanus, Decius, Augustus, z tym długim imieniem właściwym dla arystokratów rzymskich. No i właśnie owa Abundantia. To moneta z mennicy rzymskiej. Dalej Adventus, wkroczenie do Rzymu, bo wszak Decjusz poza Rzymem został obwołany cesarzem i także ten dłuższy wariant legendy, analogiczny do tego, który widzieliśmy na poprzedniej monecie. I tutaj mamy też cesarza konno wjeżdżającego do miasta. To też typ, który już we wcześniejszym mennictwie jak najbardziej się pojawił, jedenaście b. Ale to, co jest arcycharakterystyczne, to dowartościowanie właśnie rodzimych prowincji, czyli Illyricum i Panonii. I tutaj mamy na przykład typ, o tutaj awers analogiczny, natomiast rewers głosi Genius Exercitus Iluriciani, czyli jest to geniusz wojska Illyricum. I to jest absolutne novum w mennictwie Decjusza i nie pojawi się także już na monetach kolejnych władców, podobnie jak przedstawienia Panonii, też bliska prowincja Decjuszowi. A zatem tutaj mamy awers kolejnego typu i rewers z dwiema Panoniami. Są różne warianty też tych rewersów, czasami personifikacje prowincji spoglądają na siebie. Tutaj, jak widzimy, są odwrócone. To jest typ z kolei dwadzieścia jeden b. Czy tu ciekawy typ trzydzieści osiem a z znacznie krótszą legendą awersu. Tutaj mamy imperator Cezar, tylko Tra, Dec, Trajanus, Decius, Augustus. I znowu widzimy geniusza, ale już geniusza Illyricum, gen, czyli genius Ilurici.
To, co znamienne jest dla mennictwa imperialnego Trajana Decjusza, to wybicie po raz ostatni na większą skalę monet brązowych, a szczególnie tych najmniejszych. I tutaj na przykład mamy semisy, wówczas to najmniejsze monety, z niezłego, jak widać, brązu. To nie jest czysta miedź, tutaj domieszka cyny czy też cynku też jest. Akurat tej monety konkretnie nie badałem. Chodziło tutaj o kolor, te, ten skład pierwiastkowy był różny w zależności od emisji. Widzimy na rewersie Virtus. I to jest oczywiście dość rzadka i ciekawa moneta, natomiast bodaj jeszcze ciekawsze są podwójne sesterce, które się pojawiają za tego cesarza. I tutaj spójrzmy. Niestety nie pokażę Państwu na żywo, ale mamy taki podwójny sesterc w katalogu Künkera z aukcji z marca dwa tysiące osiemnastego roku. Za osiem tysięcy ten egzemplarz ładnie spatynowany się sprzedał, no ale już kolejny w nieco gorszym stanie widzimy za dziewięćset euro. Tutaj też zwracam uwagę na rzadziej obecnego w mennictwie Decjusza młodszego syna Hostyliana, to jest Aureus z dwieście pięćdziesiątego pierwszego roku. Widać, tutaj za jedenaście tysięcy się sprzedał. I też widzimy małżonkę Herenię Etruscille i tutaj Aureus z Pudicitią na rewersie. Też proszę zwrócić uwagę na masę owych złotych monet, to jest trzy i pół, trzy osiemdziesiąt siedem setnych grama, a zatem te monety już wówczas dawno nie ważą siedmiu gramów jak na początku, czy nawet ponad sześciu, która to waga zdecydowanie dominowała jeszcze kilkadziesiąt lat wcześniej. Tutaj też widzimy, zresztą to już zauważalne jest w mennictwie złotym Gordiana, chociaż za Gordiana ta masa jest jednak wyższa, to jest średnio jednak cztery i pół mniej więcej grama. To tymczasem w mennictwie Decjusza. Oczywiście takie cięższe monety też się zdarzają. Tu chociażby już aukcja czterysta piętnasta Künkera z października ubiegłego roku i widzimy tutaj akurat egzemplarz Herenniusza Etruskusa, starszego syna, który ma cztery osiemdziesiąt jeden setnych grama, ale już Herennia Etruscilla czy Etruscilla w wersji bardziej spolonizowanej trzy dziewięćdziesiąt dwie setne. Generalnie ta masa już jest poniżej czterech gramów. No właśnie, pojawia się już rodzina i do niej też warto przejść. Otóż monety oczywiście bite są także dla żony owej Herenii Etruscylli. I tu widzą Państwo Aureus Herennia Etruscilla Augusta właśnie z otworem, z perforacją wskazującą na to, że tę monetę zabrali pod Abritus Goci i trafiła wraz z nimi na tereny północnego Barbaricum, być może nawet na tereny Polski. To trudno stwierdzić. Moneta zanim trafiła w moje ręce, przeszła zarówno przez prywatną kolekcję, jak i przez jeden z domów aukcyjnych. A rewers typowy dla małżonek Pudicitia Augusti, czyli czystość, przy czym oczywiście nie chodzi tutaj o czystość seksualną, wszak przymiotem cesarzowej są dzieci, są następcy tronu, ale o czystość obyczajów. A jeśli chodzi o owe perforacje i Abritus, to pokażę jeszcze monetę znacznie późniejszą Konstancjusza Chlorusa, która jest naśladownictwem. Jest właściwie nieistniejącym typem z mennicy w Nikomedii, a została wyprodukowana gdzieś na terenie zapewne współczesnej Ukrainy ponad albo około pięćdziesięciu lat po Abritus, gdy Goci już nie mogli się pochwalić taką wielką zdobyczą złota i ponieważ wcześniej powstała moda na tego typu obiekty, zaczęli produkować owe naśladownictwa w złocie sami. Ale oczywiście Herennia to nie tylko monety złote, znacznie popularniejsze są srebrne Antoniniany. I tutaj mamy typ pięćdziesiąt dziewięć B, no to był pięćdziesiąt dziewięć A, e, oczywiście też z Pudicitią.
Następnie dość popularne są monety starszego z synów, czyli Quintusa Herenniusza Etruskusa Messiusza Decjusza, który Cezarem został już na przełomie maja i czerwca dwieście pięćdziesiątego roku, a niewątpliwie przed dziewiątym czerwca, kiedy to informacja o klęsce pod Abrittus dotarła do Rzymu, otóż wtedy został Augustem. Tutaj widzimy, że jest jeszcze on Nobis, czy przepraszam, Nobilissimus Cezar. Jest jeszcze Cezarem i rewers wskazuje na jego pietas, na pobożność właściwą na domu cesarskiego i mamy tutaj symbole owej pobożności. To jest typ sto czterdzieści trzy. Następnie też Herenniusz Etruscus pojawia się w mennictwie prowincjonalnym, ale o tym za chwilkę. Przejdźmy właśnie do monet z prowincji. To zacznijmy od tej prowincji tutaj najbliższej, a, a mianowicie od Mezji Górnej i od Viminacjum. A Decjusz kontynuuje mennictwo, które pojawia się za Gordiana trzeciego i tutaj powstają duże brązy przede wszystkim z personifikacją prowincji i symbolami dwóch stacjonujących w Viminacjum legionów. To jest numer jedyna, rok jedenasty. Natomiast proszę zwrócić uwagę na portret. Jest to wciąż portret Filipa. Jest to wczesna emisja, a dzieli te monety, dzielą formalnie dwa lata, tak, ale widzimy, że to jest jedna z pierwszych emisji, konkretnie w katalogu Christowej Rzekowa numer czterdziesty piąty, właśnie po tym, że mam wykorzystany jeszcze wizerunek poprzednika. W kolejnych latach pojawia się już właściwy wizerunek samego Decjusza. Tutaj mamy monetę z roku kolejnego, dwunastego. Oczywiście od podniesienia Viminacjum do rangi rzymskiej kolonii. To jest numer czterdzieści dziewięć. I z tego samego Viminacjum spójrzmy jeszcze tak, że mamy monety małżonki. Istotne jest, żeby podkreślać dynastię, w tym Decjusz stara się kontynuować zwyczaj, który mieliśmy za jego poprzednika, za Filipa Araba. Też dwunasty rok, też personifikacja prowincji i dwóch legionów. I jeszcze Herenniusz Etruscus też z Viminacium, ten sam rok, analogiczny rewers. To, co znamienne z kolei, to zanik już za Decjusza mennictwa większości ośrodków zarówno Tracji, jak i Mezji Dolnej. One, te misje utrzymują się w niektórych ośrodkach do panowania Gordiana trzeciego, w wielu jeszcze do końca panowania Filipa Araba, ale za Decjusza już emisji nie mamy. Liczba zresztą mennic prowincjonalnych wyraźnie maleje. Oczywiście mamy pełną kontynuację w Aleksandrii. Poza nią także w Antiochii. I tutaj nie mamy też już takiej różnorodności jak za Filipa, ale wciąż mamy bilonowe tetradrachmy. Tego srebra tu jest jeszcze mniej, chociaż no, jest ono widoczne nawet tak spatynowanym egzemplarzu. To w katalogu Prierów numer pięćset dwadzieścia cztery. A tutaj ten sam wizerunek, jak, jak mówię, tutaj różnorodności już takiej jak za Filipa nie ma, pięćset siedemdziesiąt pięć, no ale widzimy różnicę na rewersie, gdzie orły są zwrócone w przeciwną stronę. I oczywiście tutaj też mamy monety członków rodziny, przede wszystkim, i te są dość łatwe do pozyskania, starszego syna, który zginie pod Abrittus, czyli Herenniusza Etruskusa. Dodam, że z opisu owej bitwy w Scriptores Historia Augustae wiemy, że cesarz dowiedział się o śmierci syna i odważnie walczył dalej, nie poddał się zwątpieniu czy rozpaczy, uznając, że syn, broniąc ojczyzny, broniąc Rzymu, miał piękną śmierć. Nie, nie, nie wiemy, czy rzeczywiście e, tak myślał, jak to wyglądało, no ale mamy tutaj przykład patriotyzmu. E, I jeszcze ośrodkiem, który kontynuuje swoje mennictwo, jest Antiochia w Pizydii, kolonia rzymska, a zatem mamy tutaj legendy jak najbardziej e, łacińskie i także element Senatus Romanus, a mianowicie właśnie tutaj, że mamy też Senat Rzymski jako współodpowiedzialną instytucję za ową produkcję menniczą.
Mamy zatem kolejnego cesarza z rodowodem wojskowym, jednego z wielu z obszaru Ilirii i Panonii. I Decjusz, przede wszystkim klęska pod Abrittus w czerwcu dwieście pięćdziesiątego pierwszego roku zamyka pewien okres, otwiera okres największego kryzysu państwa rzymskiego. Ale o tym opowiem już w kolejnych odcinkach cyklu Nummi Loquuntur, Monety mówią. Tymczasem dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.